Dzień dobry, witam Cię na historii. Aby formalności stało się zadość, zapisz sobie proszę temat. Polska Bolesława Chrobrego. Można powiedzieć, że im dalej w las, tym więcej drzew. Im dalej w historię naszego państwa, tym tych władców będzie więcej. Mam nadzieję, że nie będziesz miał kłopotu z ich zapamiętywaniem, bo wielu z nich dokonało rzeczy bardzo ważnych. Czy nasz dzisiejszy bohater dokonał rzeczy ważnych? Ktoś by mógł powiedzieć, ha, nie uczylibyśmy się o nim na historii. To jest racja. Jest też takie powiedzenie w historii, zmarł król, niech żyje król. Oczywiście pamiętaj o tym, że Mieszko I królem nie był. Był pierwszym władcą, ale nie pierwszym królem. Czy nasz bohater dzisiejszy zostanie królem? Tego się dowiesz na dzisiejszej lekcji. Czy ta droga poszukiwania korony była łatwa? Tego też się dzisiaj dowiesz. I dowiesz się jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, którą chciałbym, żebyś bardzo mocno zapamiętał. Na historię nie wolno patrzeć w sposób stereotypowy, czyli mieć jakiś pogląd na tą historię i uważać, że wszystko się według tego poglądu układa. Na przykład, że Polak i Niemiec to są wrogowie. Dzisiejszy temat ma Ci na celu pokazać, że w naszej historii były takie okresy, gdzie relacje pomiędzy Polakami a Niemcami układały się wręcz kolorowo. Oczywiście niestety też dzisiaj powiemy o tych mniej kolorowych momentach w naszej wspólnej historii. Nie bójmy się tego powiedzieć, że Polacy i Niemcy mieli wspólną historię jako sąsiedzi. Dobrze, skąd wziął się nasz bohater? I czy ta droga na początku jako księcia, jako władcy była prosta? Oczywiście władza dziedziczna. Nasz bohater odziedziczył władzę po swoim ojcu. Oczywiście Bolesław Chrobry był synem Mieszka I. Urodził się, jak widzisz, w 966 roku lub 967 roku. Był owocem miłości Mieszka I i czeskiej księżniczki Dobrawy. Był, z tego wynika, najstarszym synem z tego pierwszego chrześcijańskiego małżeństwa Mieszka I, czyli miał jak najbardziej prawo do sprawowania swojej władzy. Źródła, kroniki wspominają o naszym Bolesławie pierwszy raz w 973 roku. Mówiliśmy już o tym. Wtedy właśnie Bolesław stał się zakładnikiem cesarza Ottona. Miał zabezpieczyć interesy cesarza, który bał się ekspansji, nie bójmy się tego powiedzieć, ekspansji Mieszka I.
który rok wcześniej pokonał margrabiego Hodona. To nie było zbyt łatwe doświadczenie dla naszego Bolesława, ale z drugiej strony, po pierwsze, na dworze cesarza Ottona mógł poznać wielu ciekawych ludzi, z którymi relacje, znajomości mogły mu się później przydać, a przede wszystkim nasz Bolesław taką ogładę zyskuje jako przyszły, nowoczesny, oczywiście jak na tamte czasy, władca pełnoprawnego państwa europejskiego, jakim była Polska. Początek władzy naszego bohatera nie jest zbyt łatwy. Musi zlikwidować opór wewnętrzny. Jego tata, Mieszko I, miał jeszcze drugą żonę chrześcijańską, Odę, i z tego związku narodziło się trzech synów. Był to Mieszko, Świętopełk oraz Lambert. Tych trzech chłopaków razem z macochą Bolesława no, rości sobie prawa do korony. Sprzyjają im niektórzy możni. Powstaje bunt możnych pod przywództwem Odylena oraz Przybywoja. Co robi nasz Bolesław? No i tutaj pokazuje się jako taki dosyć zdecydowany, mocny zawodnik. Wręcz brutalny można powiedzieć, bo macochę swoim przyrodnim rodzeństwem wygnał z kraju, natomiast możnych kazał oślepić. No, trochę straszno się zaczęło robić, aczkolwiek pamiętaj o tym, że dzięki temu Bolesław nie będzie do końca swego panowania miał zdecydowanej opozycji wśród możnych czy swojej bliższej lub dalszej rodziny. Nie będą przeciwko niemu spiskować, chociaż pewne wątpliwości na ten temat są i o nich pod koniec lekcji oczywiście powiem. Od samego początku nasz bohater, nasz nowy władca pokazuje, że jest ambitny. Kombinuje, jakby tutaj rozwinąć państwo, które odziedziczył po Mieszku I. A miał przecież poprzednika no, znamienitego. Od razu powiem, sam Bolesław, kto wie, czy nie przerósł swego taty i ambicjami, a i też zdolnościami politycznymi. Przede wszystkim na samym początku Bolesław zwraca się ku stronie misji chrystianizacyjnej, czyli głoszenia Ewangelii, głoszenia religii chrześcijańskiej w rozmaitych rejonach. Nie tylko interesowała go chrystianizacja wewnętrznych terenów państwa polskiego, ale także terenów zewnętrznych, poza jego granicami. No bo wówczas traktowano to w taki sposób, że jeśli ja chrystianizuję jakiś pogan, no mam prawo przejąć ich terytorium. Oczy Bolesława w tym przypadku zwracają się ku Prusom, ale trzeba było znaleźć zawodnika, który pójdzie tych ludzi chrystianizować. Któż to miał być? Był to biskup praski Wojciech, którego zresztą już poznałeś. Przypominam Ci lekcję muzealną, którą odbyłeś w naszej szkole. Dzieje się to w 997 roku. Biskup Wojciech pragnie chrystianizować, pragnie ewangelizować Prusów. Taką widzi swoją misję. I rzeczywiście Bolesław trochę mu pomaga, daje mu eskortę do granic swojego państwa, a później Wojciech podejmuje bardzo trudną misję. Nie będę tutaj wnikał, czy pełnił ją prawidłowo, czy popełnił błędy. Niestety jego misja kończy się tragedią. Prusowie, lud o twardych karkach, że tak nawiążę do cytatu ze Starego Testamentu, niestety pozbawiają naszego Wojciecha życia. I tu znów pojawia się nasz książę Bolesław. Postanawia, i tu też nie boję się użyć takiego sformułowania, zainwestować w Wojciecha. Co takiego robi? Wykupuje jego ciało. Legendy każą nam wierzyć, że każdy gram ciała Wojciecha kosztował gram złota. Strasznie dużo. Nie wiem, czy tak było naprawdę. Mówi o tym kronika. Nie mamy żadnego na to dowodu. Wiemy na pewno, że był to proces dla Bolesława kosztowny. Czy się opłacało? Ależ oczywiście, że tak. Świadectwo życia Wojciecha, też legenda wokół niego zbudowana, przynosi owoc. W 999 roku Wojciech zostaje kanonizowany przez papieża, czyli zostaje świętym. Bolesław, który wykupił ciało i posiada ciało Wojciecha, zyskuje relikwie. Relikwia w tamtym czasie jest czymś niezwykle ważnym. Tak ważnym, że kościół, w którym taka relikwia się znajdowała, miał szansę stać się katedrą, czyli stolicą arcybiskupstwa nawet. Do czego tutaj dąży nasz Bolesław? Do uniezależnienia polskiego kościoła. Chciał tutaj spełnić marzenie i swojego ojca, i swoje o tym, żeby polski kościół nie zależał od kościoła w Niemczech, tylko bezpośrednio od papieża. Przypominam dokument Dagome Judex. No, czy tak się stało? Możemy powiedzieć oczywiście, że tak. Dzięki też temu trochę, że mamy szczęście, bo na tronie cesarstwa niemieckiego pojawia się człowiek niezwykle ciekawy. Człowiek, który wyprzedził swoimi poglądami, swoimi działaniami wręcz epokę. I to bardzo, bardzo daleko. Do tego stopnia, że jego właśni ziomkowie Praktycznie go nie zrozumieli. No ale dobrze, kim ten człowiek jest? Masz jego rycinę po prawej stronie. Przyjrzyj się mu, to jest grafika z epoki. Jest to Otton III. Co się dzieje? Otton III w 1000 roku udaje się z pielgrzymką do tronu Wojciecha, świętego Wojciecha. Święty Wojciech za życia był przyjacielem Ottona III. I nie podważajmy tego celu. Rzeczywiście na pewno tym celem była modlitwa, zaduma, refleksja nad grobem i z jednej strony świętego, i z drugiej strony przyjaciela. Ale przy okazji Otton III miał pewne interesy. Chciał przede wszystkim poznać Bolesława. Słyszał i już na pewno wiele wiedział o dynastii Piastów, szczególnie o Mieszku I oraz o jego synu Bolesławie, który sprawował władzę. Otóż Otton III stworzył niesamowitą wizję cesarstwa, czy też państwa, które obejmowałoby całą Europę. Chciał, żeby to wielkie mocarstwo podzielonych było na takie cztery regiony, cztery państwa. Każde z tych czterech państw miało mieć swojego władcę. Jedną z tych części, zwaną słowiańską, miał rządzić słowiański król. I właśnie w tym miejscu Otton III upatrywał takiego władcy właśnie w naszym Bolesławie. Więc na pewno chciał poznać Bolesława i na pewno coś niecoś o tej niesamowitej wizji naszemu Bolesławowi powiedział. Śladem takich decyzji, takich rozmów jest słynna scena, gdzie Otton III nakłada na głowę Bolesława diadem, swój cesarski diadem. Czy ta wizyta skończyła się, czyli zjazd gnieźnieński skończył się tylko i wyłącznie na takich grzecznościowych gestach? Oczywiście, że nie. Cesarz Otton III przywozi do Gniezna decyzję swoją, decyzję papieża o tym, że w Gnieźnie ma powstać arcybiskupstwo, a ponadto mają powstać nowe biskupstwa we Wrocławiu, Kołobrzegu i Krakowie. Czyli popatrz, dzieją się niezwykle ważne rzeczy. Pamiętaj o tym, że Kościół wówczas ma bardzo ważną rolę, także w rządzeniu państwami, że duchowni sprawują bardzo ważne role administracyjne.
Dlatego ta niezależność Kościoła w państwie jest niezwykle ważna i popatrz, Bolesław Chrobry do tego doprowadził. Właśnie poprzez zjazd gnieźnieński, właśnie poprzez rok tysięczny. Zapamiętaj tą datę, zapamiętaj nazwę tego zdarzenia, bo to zdarzenie po pierwsze pokazuje, że Bolesław Chrobry to był ambitny król i do ambitnych rzeczy doszedł oraz pokazuje nasze relacje polsko-niemieckie jako relacje bardzo ciekawe. Kościół w Polsce zyskuje niezależność. Pamiętaj o tym. Teraz chciałbym Ci pokazać fragment kroniki Gala Anonima, bo mamy przekazy na ten temat i działy się tam rzeczy niezwykle ciekawe. Chciałbym teraz go pokrótce przeczytać. Mam nadzieję, że nie zaśniesz, bo fragment przynajmniej dla mnie jest niezwykle ciekawy. Cesarz Otto przybył do grobu świętego Wojciecha dla modlitwy i pojednania, a zarazem w celu poznania sławnego Bolesława. Bolesław przyjął go tak zaszczytnie i okazale, jak wypadło przyjąć króla, cesarza rzymskiego i dostojnego gościa. Albowiem na przybycie cesarza przygotował przedziwne wprost cuda. Zważywszy jego chwałę, potęgę i bogactwo, cesarz rzymski zawołał w podziwie: na koronę mego cesarstwa to, co widzę, większe jest niż wieść głosiła. I za radą swych magnatów dodał wobec wszystkich: niech godzi się takiego i tak wielkiego męża, jakby jednego spośród dostojników księciem nazywać lub hrabią, lecz wypada chlubnie wynieść go na tron królewski i uwieńczyć koroną. A zdjąwszy z głowy swej diadem cesarski, włożył go na głowę Bolesława na zadatek przymierza i przyjaźni i za chorągiew triumfalną dał mu w darze gwóźdź z krzyża pańskiego wraz z włócznią świętego Maurycego, w zamian za co Bolesław ofiarował mu ramię świętego Wojciecha. I tak wielką owego dnia złączyli się miłością, że cesarz mianował go bratem i współpracownikiem cesarstwa i nazwał go przyjacielem i sprzymierzeńcem narodu rzymskiego. Niesamowite rzeczy. Popatrz, to jest tekst dotyczący relacji polsko-niemieckich. Popatrz, że one naprawdę mogły i były dobre w takich momentach naszej historii. Cesarz niemiecki nazywa władcę polskiego przyjacielem, a kronikarz mówi o miłości ich łączącej. Niesamowite, prawda? Okej, czy tak było cały czas? A to za chwilę zobaczymy. Tutaj jeszcze nawiążę do tego, o czym jest mowa w tekście Galla Anonima, o słynnych podarkach, o tej wymianie. Po lewej stronie masz kopię włóczni świętego Maurycego. No, taki artefakt, bym powiedział, dosyć niesamowity. Do dzisiaj włóczni tej, której kopia przebywa na Wawelu, przypisywane są no wręcz właściwości niesamowite, ba, paranormalne. Każdy, kto się troszeczkę zjawiskami paranormalnymi interesuje, być może na opis tego artefaktu, jakim jest włócznia świętego Maurycego, trafił. Powstało też kilka komiksów i filmów, w których ta włócznia odgrywa nietuzinkową rolę. No i tutaj po prawej ręka świętego Wojciecha. Dosyć dziwny podarunek, ale pamiętaj, że ta ręka była relikwią, była czymś duchowo dla Ottona III ważnym. Pamiętaj o tym, stąd taki dziwny podarek. No i cóż, mamy taki wzlot w naszej wspólnej polityce polsko-niemieckiej i niestety teraz powiemy sobie o pewnym upadku tych relacji. No i poznamy naszego bohatera, księcia Bolesława, jako agresywnego, ostrego zawodnika. W 1002 roku umiera Otton III. Dosyć gwałtownie. Są podejrzenia, że niestety troszeczkę mu ktoś pomógł. Przede wszystkim jego magnatów, jego możnych przerażała wizja, którą on snuł, tego wielkiego państwa europejskiego, którego elementem właśnie miała być Słowiańszczyzna. Nasz Bolesław postanowił śmierć Ottona III wykorzystać. A jakże? Co robi? Zajmuje taki rejon pograniczny Milsko i Łużyce. Najeżdża Czechy, zdobywa Pragę i przez pewien czas wręcz Królestwem Czeskim rządzi. Rządzi również o wiele dłużej niż Czechami, Morawami i Słowacją. W latach z tego powodu, już jak się troszeczkę unormowały sprawy w Niemczech, tam do władzy dochodzi cesarz Henryk II, nie znosi za bardzo samego Bolesława, nie przepada za Słowianami, nie przepada za państwem polskim i niestety mamy wojnę. Od 1005 roku z przerwami do 1018 roku toczy się wojna pomiędzy naszymi państwami. Czym się kończy? Kończy się pokojem w Budziszynie. I to jest bardzo ciekawy motyw, bo zazwyczaj jesteśmy też Przyzwyczajeni do tego, że jak walczymy z Niemcami, no to dostajemy łupnia. A nieprawda, ponieważ wojny w tamtym czasie, mimo że angażował się w nie sam cesarz, będzie taki moment w 1017 roku, gdzie sam poprowadzi armię niemiecką przeciwko Bolesławowi. Mimo wszystko Bolesław, mimo kilku porażek, bo tutaj kilka porażek poniesie, ogólnie odeprze Niemców i umocni się na ziemiach, które zdobył. W wyniku pokoju w Budziszynie z 1018 roku Bolesław zatrzymuje przy państwie polskim Milsko i Łużyce. Czy to koniec agresywnych zachowań naszego władcy? Nie. W 1018 roku Bolesław organizuje wyprawę kijowską. W wyniku tej wyprawy kijowskiej zdobywa Kijów, zmienia władzę w Kijowie na bardziej sobie przychylną i przyłącza do państwa polskiego tak zwane Grody Czerwieńskie. Ja zawsze jak byłem w twoim wieku i mi historyk mówił Grody Czerwieńskie, to myślałem, kurczę, a co to są Grody Czerwieńskie? Zapamiętaj, Grody Czerwieńskie to są przede wszystkim dwa miasta, później się troszeczkę te grody rozrosną. To miasto o nazwie Czerwień i nazwie Przemyśl. Przemyśl? Przemyśl to jest miasto, które dzisiaj należy do państwa polskiego. Popatrz, jaki mamy ślad działań Bolesława Chrobrego w granicach naszego dzisiejszego państwa. Po lewej stronie masz woja, który służy w drużynie Mieszka, tak zwanego pancernego, okutego w tak zwany pancerz, czyli mówiąc krótko kolczugę. Na głowie ma szyszak z takim charakterystycznym nosalem. Popatrz, że w ręku swoim prawym dzierży toporek bojowy. Miecz był w tamtym czasie orężem dosyć drogim, a w lewej ręce trzyma tak zwaną tarczę łezkową. Wojowie, jak i Mieszka I, jak i Bolesława Chrobrego mieli naprawdę dobrą opinię jako o bardzo dobrych wojownikach. Legendy głoszą, że Kijów wręcz został zdobyty szturmem, czyli Bolesław nie oblegał tego miasta, tylko po prostu zdobył je szturmem. No taki zdolny z niego był typ. No dobrze, czy to koniec historii naszego króla? Oczywiście, że nie. Taką wisienką na torcie była koronacja. Kiedy się ona dokonała?
A w momencie sprzyjającym naszemu państwu znowu śmierć cesarza. Umiera Henryk II, to ten, któremu daliśmy rady w wojnach 1005, 1005, 1018. No i znowu mamy zamęt w cesarstwie niemieckim. Chrobry to wykorzystuje i dostaje pozwolenie od papieża na koronację. Koronacja dokonała się i to jest ważna data dzisiejszej lekcji, czyli popatrz, mamy tu dzisiaj trzy bardzo ważne daty. 997 misja biskupa Wojciecha, rok tysięczny zjazd gnieźnieński i rok 1025 koronacja Bolesława Chrobrego na króla. Po prawej masz grafikę, znowu z cyklu, który bardzo polecam, jeśli będziesz miał gdzieś okazję go odnaleźć, czytaj, oglądaj. Tak sobie rysownik wyobrażał, zgodnie też z prawidłami historycznymi, naszego władcę. Popatrz, że już na tym obrazku Bolesław Chrobry to jest wiekowy człowiek. W ręku prawym dzierży włócznie, kopię włóczni świętego Maurycego. Tak sobie go rysownik i historycy mogą wyobrażać. Dlaczego wyobrażać? Ponieważ Bolesław Chrobry jeszcze nie był tym władcą, który został uwieczniony na grafice z epoki. Możemy sobie go tylko i wyłącznie wyobrażać. Koronacja bardzo mocno umocniła władzę naszych Piastów. No właśnie. Zobaczmy jeszcze bardzo szybko, bo chciałbym już kończyć powolutku tą lekcję, na państwo Bolesława Chrobrego. Tym takim ciemniejszym kolorem łososiowym, mam nadzieję, zaznaczone jest państwo Mieszka I. Grubą czerwoną linią otoczone jest państwo Bolesława Chrobrego. Jak widzisz, Bolesław Chrobry poszerzył terytorium państwa. Owszem, utracił Pomorze Zachodnie w okolicach 1007 roku, ale przyłączył do tego państwa Łużyce i Milsko. Przyłączył Morawy i Słowaczyznę. Przyłączył Grody Czerwieńskie. Przyłączył część ziemi należącej do Prusów. Popatrz, że do Polski została przyłączona Pomezania. Państwo Bolesława Chrobrego rozrosło się dosyć mocno. No właśnie, imponujące terytorium. Szansa czy zagrożenie? Tym znakiem zapytania chciałbym zakończyć dzisiejszą lekcję. Dołożę do niego jeszcze jeden znak zapytania, mianowicie, czy umocnienie, tak mocne umocnienie władzy królewskiej poprzez koronację nie będzie drażniło możnych mieszkających w naszym państwie? Czy ci ludzie, którzy pamiętali tą demokrację wiecową, będą na fakt koronacji patrzyli przychylnie? Tutaj też postawmy znak zapytania. Chciałbym, żebyś jako zadanie domowe pod tematem zapisał po pierwsze datę wyprawy biskupa Wojciecha do Prus, jego misji chrystianizacyjnej, po drugie datę zjazdu gnieźnieńskiego, po trzecie decyzję, jeśli chodzi o Kościół w Polsce, czyli utworzenie arcybiskupstwa i nowych biskupstw, a na koniec zapisał datę koronacji Bolesława Chrobrego. Jeśli słuchałeś uważnie, nie będziesz miał żadnych problemów. Mam nadzieję, że to nie jest zbyt wielkie zadanie. Niech ono pozostanie w zeszycie. Też już od razu mówię, że prosiłbym zeszyty zachować. Jeśli się skończy rok szkolny, broń was, Panie Boże, nie wyrzucać tych zeszytów, zachować je, bo chciałbym je we wrześniu, tak z ciekawości raczej, oczywiście przejrzeć. Dobrze, na dzisiaj to wszystko. Widzę, że wyrobiłem się trochę lepiej z czasem niż ostatnio. Do widzenia, do zobaczenia.